Sikać mi się chce, widzowie. Zostaw!
Marian, przestań! Wszystko psuje!
No niech nie idzie do policję!
Wynoś się!
Bo zabierz go! Zostaw kamerę!
Po co my cię wzięliśmy? Przestań, proszę cię!
Pomyśleć, że prowodyrem wszystkich przedstawionych przed chwilą scen był kilkunastoletni wówczas Dominik, który regularnie traktuje własnych dziadków jak worki treningowe ku uciesze widzów. Niestety na tym nie kończyła się patologiczna działalność w sieci chłopaka, który w celu zdobycia sławy zniszczył życie sobie oraz, co gorsza, swoim bliskim. Zapraszam do odcinka poświęconemu Domino Gamerowi, streamerowi, który w zaledwie kilka lat stał się wrakiem człowieka. Dominik D., działający w internecie pod pseudonimem Domino Gamer, urodził się w styczniu dwa tysiące czwartego roku. Pochodzi z niewielkiej miejscowości niedaleko Radomia, Pionki. Historia chłopaka nie należy do najłatwiejszych, ponieważ przyszło mu dorastać w rozbitej rodzinie, w której ojciec był pozbawiony praw rodzicielskich, a matka wyjechała za granicę, zostawiając go pod opieką dziadków.
Nie miałem dobrego dzieciństwa. Matka wyjechała za granicę i mnie zostawiła. Ojciec pozbawiony praw rodzicielskich, zakaz zbliżania, bo p***a się działa i najważniejsze, że babcia mnie wzięła do siebie i zaopiekowała.
To właśnie para emerytów przedstawiana przez Dominika jako Marian i Jagoda zostali rodziną zastępczą chłopca, nieświadomie skazując się na udział w tym tragicznym spektaklu mającym miejsce kilka lat później. Już w dzieciństwie u Dominika stwierdzono autyzm w lekkim stopniu oraz pierwsze problemy zdrowotne związane z sercem, które w połączeniu z późniejszą niezdrową dietą Domina opartą na kebabach i monsterach dawały o sobie wielokrotnie znać. W związku z powiększającymi się problemami w nauce, Dominik, będący wówczas w piątej klasie szkoły podstawowej, został przeniesiony do publicznego ośrodka szkolno-wychowawczego. Zdaniem pracowników instytucji Dominik nigdy nie sprawiał kłopotów oraz wielokrotnie z chęcią uczestniczył we wszelkiego rodzaju wydarzeniach, gdzie wykazywał się artystycznie. Nastoletni Dominik nie narzekał na brak kolegów, z którymi często spędzał wolny czas grając w gry komputerowe będące jednym z hobby chłopaka.
Jak to się zaczęło pewnie? Grałem sobie z kolegami od dziecka w gry i potem się zaczęło. Zacząłem streamować i odwalać. Jestem sam jak palec teraz.
Dominik swoje pierwsze kroki jako twórca stawiał na platformie Twitch. Obecnie ciężko wskazać konkretny przedział czasowy, lecz najpewniej miało to miejsce na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Co we mnie natchnęło, żeby tę zmianę dokonać? Oczywiście, że pieniądze. Chciałem po prostu być dobrym streamerem, do, dobrze zarabiać.
Początkowo nie zależało mu na rozpoznawalności, a wyłącznie na zdobyciu łatwych pieniędzy. Nastolatek pod pseudonimem Domino Gamer zaczął prowadzić swoje pierwsze transmisje na żywo, które w głównej mierze polegały na graniu w gry oraz rozmowach z widzami. Z czasem wokół Dominika zaczęli pojawiać się pierwsi członkowie jego w cudzysłowie ekipy, którzy wspólnie z początkującym streamerem prowadzili transmisje. Nowi koledzy Domina, widząc jak bardzo jest on podatny na sugestie oraz polecenia innych osób, zaczęli podsuwać mu na live'ach coraz dziwniejsze pomysły, a wszystko po to, aby robić tak upragnione przez wszystkich dymy.
Dobra, Domin, dawaj jakieś dymy rób, bo masz trzysta osób. Rób małpę bez koszulki ze szlugiem, bo dostajesz stówę.
U, U, a, u, a.
Za ile złotych wyrzucisz poduszkę przez okno?
Jaśka mogę za dwadzieścia złotych.
W porównaniu do tego, co Dominik robił później, to początki tak zwanego odwalania były stosunkowo niewinne. Lecz wraz z rosnącą liczbą widzów Domino zaczął posuwać się do coraz gorszych rzeczy ku uciesze jego kompanów. Głośniej o Dominiku zrobiło się mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym roku. W tamtym okresie do sieci trafił shot przedstawiający bójkę dziadka ze streamerem, tuż po tym jak ten po raz kolejny wyprowadził go z równowagi. Zachowanie twórcy nie spodobało się administracji Twitcha, to też w niedługim czasie został on zbanowany. Przerwa od streamowania nie trwała długo, ponieważ Domino niemal od razu powrócił na platformę pod inną nazwą – Syn Młynarza dwanaście. W obliczu kolejnych wybryków chłopaka jego konto zostało ponownie zablokowane, w wyniku czego ten zdecydował się przejść na YouTube'a. Ze względu na niepełnosprawność Dominika, jego dziadkowie musieli przywiązywać szczególną uwagę do najprostszych czynności, takich jak kontrola snu, przyjmowanie leków czy nawet obcinanie paznokci.
Kochanie, chodź, pazurki ci obetnę.
Nie, nagrywa się, proszę!
Że zaniedbałam.
Stul p...
Zachowuj się.
Niestety nastolatek nie ułatwiał starszemu małżeństwu tego zadania, wykorzystując ich jako cele, na których mógł robić content. Dominik nie miał oporów przed niszczeniem mebli w mieszkaniu czy wyrzucaniu przez okno najróżniejszych rzeczy, począwszy od poduszek aż po fotel oraz doniczki stanowiące realne zagrożenie dla osób przechodzących pod blokiem.
Był policjant u ciebie dzisiaj? Był. No i co?
No to donicę przez okno!
To zostaw to! Tylko spróbuj.
Domino, widząc, jak chętnie oglądane jest dokuczanie własnym krewnym, starał się to spieniężyć na każdym kroku. W tym celu stworzył nawet listę celów, w której poszczególne zadania były wykonywane za określoną kwotę. W tym miejscu należałoby zastanowić się, czy gorszy był fakt, że Dominik sam ustalił te cele, czy to, że były one opłacane przez ludzi zapewne uchodzących w społeczeństwie za cywilizowanych i normalnych. Dom, który jeszcze kilka miesięcy wcześniej był spokojnym miejscem dla pary emerytów, nagle stał się głównym ośrodkiem patologii i licznych bójek z udziałem własnego wnuka. Do przemocy w mieszkaniu dochodziło niemal na każdej transmisji, a zrezygnowani dziadkowie w obliczu bezsilności posuwali się do bicia agresywnego wychowanka.
Zostaw ten alkohol!
Daj powiedziała.
No zostaw, no zostaw! No kur... Zostaw!
Marian, przestań.
Streamer nie widział przeszkód w okradaniu własnej rodziny i naciąganiu ich na bardzo wysokie kwoty. Chłopak najwidoczniej zapomniał, że to właśnie za pieniądze dziadków ma na czym siedzieć i za co jeść.
Wszystko, co tu jest kupione, ten fotel, to wszystko to dzięki babci i dziadkowi.
Małżeństwo zostało pozbawione jakiejkolwiek prywatności ze względu na Domina, który starał się nagrywać wszystko bez ich wiedzy.
Dziadek, przepraszam.
Nie nagrywaj dziadka.
Nie nagrywaj! Dobrze.
Niestety Dominik posunął się o krok dalej i zaczął wręcz mordować na tle seksualnym własną babcię poprzez obrzydliwe komentarze, a nawet napastowanie. Pani Jagoda była przez niego dotykana oraz zmuszona słuchać okropnych rzeczy na swój temat. W pewnym momencie problem zaczął być na tyle poważny, że kobieta zdecydowała się zawiadomić policję, która założyła rodzinie niebieską kartę ze względu na zachowanie Dominika.
Wskazanym adresem odnotowaliśmy siedem interwencji. Dotyczyły one możliwości popełnienia przestępstwa znęcania się z artykułu dwieście siedem kodeksu karnego.
A czyje to było zawiadomienie?
To było zawiadomienie złożone przez babcię.
Niestety ogromna miłość, jaką babcia darzyła swojego wnuka, wielokrotnie stała na przeszkodzie, aby zrobić z nim porządek. Należy podkreślić, iż małżeństwo od lat opiekowało się Dominikiem, to też nie sposób się dziwić, że zaczął być przez nich traktowany jak rodzony syn.
Kocham cię.
<laughs> Ja też cię kocham, synciu.
Czy kochasz mnie?
Bardzo, nad życie.
Jest to zdecydowanie najbardziej bolesny wątek całej tej historii, pokazujący, ile człowiek potrafi znieść dla dobra dziecka. Nie można oceniać zachowania dziadków, którym po jakimś czasie puszczały nerwy, ponieważ żaden z nas, mam nadzieję, nigdy nie był w takiej sytuacji. Małżeństwo ciężko pracujących ludzi wraz z nadejściem emerytury powinno skupić się na realizowaniu pasji oraz odpoczynku, a nie męczeniu się z niewdzięcznikiem, którym niezaprzeczalnie jest Dominik.
Nie wyłączaj!
Nie wyłączaj na razie.
Ten rozdział można skwitować w jeden sposób. Niestety Dominik nie uprzykrzał życia jedynie swoim dziadkom, ponieważ był on znany wszystkim sąsiadom, którzy byli doskonale świadomi tego, co wyprawia się za drzwiami mieszkania jego dziadków. W reportażu zrealizowanym przez program Uwaga można było usłyszeć relacje osób mieszkających niedaleko dysfunkcyjnej rodziny.
Ja już mam tego chłopaka tu nieraz dosyć. Wyzywał mnie od kur... żebym się pierdoliła, żebym te swoje córki, żeby się poszły pierdolili w drzwi i załatwia się pod oknem. Tu parę dni temu to widziałem, jak ta babka leciała na komisariat, a on na bosaka leciał za babką. Babka strasza, że tu do odda gdzieś, a on się darł za nim, żeby wróciła się.
Awantury bardzo często kończyły się na klatce schodowej, po której biegła pani Jagoda, aby uzyskać jakąkolwiek pomoc w okiełznaniu wnuka. Chłopak potrafił oddawać mocz pod oknami nielubianych sąsiadów oraz wyrzucać przez okno przedmioty, które mogły w kogoś trafić, wyrządzając ogromną krzywdę. Obrywało się również osobom zupełnie spoza środowiska Domino Gamera, do których ten wydzwaniał przez telefon, obciążając tym samym konto bankowe pani Jagody.
On już dzwoni? Tak.
Tak, słucham. No słucham, chciałem rok zamówić. No jesteś pis kleszą, co je za kasę, kurwa.
Domino Gamer nigdy nie bał się nowych wyzwań, zwłaszcza gdy te dotyczyły jedzenia ogromnych ilości nietypowych potraw. Wystarczył mały donate w wysokości kilku złotych, aby streamer podjął się wypchania w siebie każdego możliwego produktu. W ten oto sposób Dominik poszerzył swoje horyzonty smakowe o konsumpcję przyprawy do mięsa.
A, ma, a masz jaki, jakieś jeszcze proszki, na przykład takie kakao?
Albo przyprawy do mięsa może masz.
Mam, bo i mam przy sobie nawet.
Cynamon?
To jedz.
Co tam jest?
Najwidoczniej małe łyżeczki przypraw nie nasyciły głodnego nowych wrażeń Domina, to też podjął się on również zjedzenia kostki masła oraz smalcu.
Dzisiaj to jest drugi odcinek z challenge'u. Mamy smalec i będziemy go wpierdalać.
Smak oraz konsystencja jakże wyszukanych potraw ewidentnie nie znalazła wspólnego języka z kubkami smakowymi Dominika. To też w niedługim czasie musiał zniwelować ów smak poprzez wypicie sześciu litrów soku. Spore ilości napojów zaszkodziły Dominowi, to też kolejny test smaku dotyczył bardziej skondensowanego rodzaju trunku, mianowicie uryny samego streamera.
Xayoo, to dla ciebie! Ble. Niedobre te żochy.
Domino Gamer coraz częściej przekraczał kolejne granice, które w bardzo szybkim tempie strąciły go na margines społeczny. Na nic zdały się kolejne bany oraz interwencje instytucji państwowych, w tym policji.
Policja! Proszę otworzyć! Policja, otworzyć drzwi!
W pewnym momencie nawet internauci zaczęli reagować, w wyniku czego do mieszkania Dominika przyjechali dziennikarze z T V N, tworząc reportaż poświęcony jego patologicznej działalności. W latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego Domino kilkukrotnie lądował w ośrodkach zamkniętych, które miały odizolować go od internetu. Niestety streamer za każdym razem powracał, aby ponownie na oczach setek widzów dokonywać istnej autodestrukcji. Skala patologii sięgnęła zenitu. Dominik wielokrotnie rozbierał się do naga podczas transmisji oraz załatwiał sprawy fizjologiczne w przeróżnych miejscach, na przykład do doniczki z kwiatkami, którą później odkładał na miejsce. Dla waszego komfortu psychicznego nie pokażę wspomnianego fragmentu, który niestety został uwieczniony na transmisji. Dominik na życzenie widzów i pseudokolegów z Discorda smarował się różnymi substancjami oraz oblewał zarówno moczem, jak i kałem własnych dziadków.
Ania.
O mój Boże, kochany, coś ty zrobił, ty skur... jeden.
Po każdym incydencie tego rodzaju Dominik zazwyczaj trafiał na kilka miesięcy na oddział zamknięty, aby jego dziadkowie mogli chociaż przez chwilę odetchnąć z ulgą. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w internecie zaczęły pojawiać się przesłanki, jakoby Domino Gamer zmarł w szpitalu z powodu pęknięcia żylaków w przełyku. Informacja została przekazana przez administrację prowadzącą Discorda streamera, to też źródło wydawało się bardzo wiarygodne. Plotka w błyskawicznym tempie rozniosła się po sieci, a dodatkowym potwierdzeniem zgonu chłopaka miało być nagranie, które nagrał jadąc karetką. Po jakimś czasie okazało się, że Dominik wcale nie zmarł, a cała akcja była jedynie idiotyczną próbą zwrócenia na siebie uwagi. W pewnym momencie ciężko było dokładnie określić, czy Domino przebywa w cudzysłowie na wolności, czy w ośrodku, z którego również zdarzało mu się nagrywać filmy. Jednym z nagrań było oświadczenie, w którym chłopak przyznał, iż był szantażowany i manipulowany przez swoich kolegów z Discorda.
Byłem manipulowany i szantażowany na każdym kroku. Zamawiali mi zakłady pogrzebowe, dzwonili, nękali moją rodzinę, kazali mi jeść gó na kamerce, bo mnie zastraszali, że jak tego nie zrobię, to przyjadą i mnie w las wywiozą.
Ponadto Dominik przyznał, że zaoferowano mu sto tysięcy złotych za oblanie dziadka kałem. Oczywiście niezbyt bystry streamer wykonał polecenie, lecz pieniędzy nigdy nie ujrzał.
Kacpi.
Kazał e, mi dziadka oblać gównem za sto koła. I od tamtej chwili moje życie się zmieniło. Straciłem wszystko, komputer, wolność i wszystko.
Domino kilkukrotnie podkreślał, że został wykorzystany jako osoba niepełnosprawna, zrzucając całą winę na osoby postronne. Chłopak zarzekał się, że ma zamiar wrócić do normalnego życia, znaleźć kobietę oraz, cytuję, być spokojnym streamerem. Chłopak zwrócił się z gorącą prośbą do prowadzących kanały komentarzy, aby ci nagłośnili sprawę, której we własnej ocenie był największą ofiarą.
Proszę jakieś komentary, kanały, żeby się odezwały w tej sprawie, bo to jest naprawdę ważny temat do nawinięcia, bo oni znęcali się nad osobą niepełnosprawną. Potrzebuję pomocy od jakiejś e, Wardęgi, Konopskiego.
Dominik poruszył również kwestię myśli s**czych spowodowanej groźbami o ataku wyimaginowanej postaci z internetu. Domino wciąż aktywnie udziela się w mediach społecznościowych i najprawdopodobniej wrócił do domu w ostatnich miesiącach. Przebywając jeszcze w ośrodku, nagrywał TikToki, których treść wskazywała, iż resocjalizacja raczej nie przebiegła pomyślnie. Ciekawe jest jedno nagranie znajdujące się na profilu chłopaka, przedstawiające nagranie z kamery wewnątrz sklepu popularnej sieci marketów. Wideo uwiecznia nagiego mężczyznę wchodzącego przez główne drzwi. Człowiek bardzo przypomina Dominika zarówno z postury, jak i włosów, to też istnieje szereg podejrzeń, iż to właśnie on zdecydował wparować się nago do sklepu. Oprócz tego Domino Gamer zaczął nagrywać piosenki, których treść ciężko porównać do czegokolwiek ze względu na patologię i wręcz brud wyłaniający się z każdej zwrotki.
Czuję się jak Tony Stark. Szcz**na mańka, sikawka tu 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 jak Baby Shark. Kurwo, nie mogę gadać, bo dzwoni John Pork.
Oczywiście transmisje na żywo wciąż odgrywają ogromną rolę w życiu chłopaka, który bez żadnych oporów prowadzi je w akompaniamencie alkoholu oraz papierosów. Dziadkowie najwidoczniej dali sobie spokój z ciągłym upominaniem wnuka, to też wszystko zdaje się wracać na stare tory. Co ciekawe, na streamie upublicznione zostały prywatne numery emerytów, co oczywiście stało się idealną pożywką dla internetowych trolli chcących zakłócić ich życie. Dominik D. jest jednym z najbardziej zdegenerowanych streamerów, jacy kiedykolwiek pojawili się w polskim internecie. Myślę, że śmiało można go postawić tuż obok dawnego Rafatusa czy Daniela Magicala. Należy zauważyć, że przy większości urywków z transmisji, w których Dominik robi coś złego, słychać śmiech oraz polecenia wydawane przez jego równie inteligentnych kompanów z Discorda. Ludzie ci wykorzystali niepełnosprawność Domina, tworząc z niego istnego potwora oraz oprawcę własnych opiekunów. Sytuacja w domu, w którym mieszka chłopak, jest również przykładem tego, w jak kiepski sposób działa państwo w przypadku tak ogromnej mającej tam miejsce. Dominik ewidentnie jest człowiekiem niereformowalnym, co było wielokrotnie udowadniane na przestrzeni jego krótkiej, aczkolwiek burzliwej pseudokariery w internecie. Człowiek w tak bezrefleksyjny sposób znęcający się nad ludźmi, którzy go przygarnęli, nigdy nie powinien uzyskać takiej rozpoznawalności, jaką cieszy się dziś Domino Gamer, który wcale nie zarobił z tego tak dużo, jak mu się wydawało.